Żywa literatura. Ostatni dzień szkoły.
Uczniowie, kończy się rok szkolny. Teraz możecie odpocząć i wreszcie cieszyć się z upragnionych wakacji.
Super!
Jest lato.
Tak jest! Czas zabawy! Plażowych igraszek! Wesołości i beztroski! Bez prac domowych! Tak! Mówię wyłącznie o sobie! Wy będziecie musieli napisać pięciusetstronicowe wypracowanie! A to lista lektur, z których możecie korzystać! Udanych wakacji! Miłego pisania! Macie pisać! Pisać! <laughs> Wróżki!
Jak on mógł nam to zrobić?
To może być fajne. Eee, powiedziałem tylko, że może być fajne!
Powtórzył to! Za nim!
Super! Koniec szkoły! Zaczęły się wakacje!
Fajnie! Uuu, co teraz, Timmy? Masz ochotę na lody czy na wiecowanie? Chyba jednak na lody!
Mam propozycję. Najlepiej od razu chodźmy do biblioteki. I od razu wykonamy to okropne, parszywie nudne zadanie. Bo w końcu i tak musisz to napisać. A w tej bibliotece znajdziesz najwięcej informacji i nie zostawisz tego na ostatnią chwilę, prawda, Timmy?
Oczywiście, że nie zostawię tego na ostatnią chwilę. Nie mogę doczekać się rozpoczęcia wakacji z nosem w fascynującej lekturze. Leci!
Trzy miesiące później. Biblioteka.
Dlaczego zostawiłem to na ostatnią chwilę?
Eee, o rany, czy wam nigdy nie chce się siku?
Łapać go! Łapać!
Ale pocieszam się tym, że obaj moi przyjaciele też nie ślęczeli nad książkami. Zupełnie jak ja, tak?
Ja skończyłem swoją książkę dawno temu, a teraz ją nawet sfilmuję.
A ja zamierzam zawalić ten rok i dlatego nawet nie zacząłem.
Z okazji końca lata idziemy do Luna Parku uczcić napisanie pracy domowej.
Wstęp wolny!
W takim razie dlaczego przyszliście dzisiaj do biblioteki?
Wkurzyć się!
Timmy, rozchmurz się. W tej bibliotece może być równie fajnie jak na karuzeli. Prawda, Kosmo?
<laughs> Zgłupiałaś? W Luna Parku jest fantastycznie! Patrzcie, wygrałem pieska i przypiąłem ogon Elmerowi.
Eee!
Hej, co robimy w bibliotece? To jest nudne.
Czekaj, jestem ciekawa, którą to czarodziejską, głęboką i wyrafinowaną lekturę wybierzesz do swojej pracy.
Miazgowo jest wesołym miasteczkiem, w którym obowiązuje jedna reguła. Nie wolno się krzywić. Ta historia ma wiele morałów, ale ja wysnułem jeden. Jeśli odwiedzisz kiedyś Miazgowo, nie wyśmiewaj butów szczura. Nie wyśmiewaj butów szczura. Koniec. W nogi!
Chwilę! Brakuje czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu stron, a ta książka nie była na liście.
Na mokry kot, Timmy. Słusznie.
A pan Crocker polecił te książki.
Nuda! Może ta?
Astrofizyka dla idiotów?
Tak, jaka barwna i zawiera słowo idiota, które uwielbiasz.
Idiota!
Widzisz?
Też jest nudna. Kogo obchodzą prawa fizyki?
Eee, e, elektropolicję?
Dobra, załatwmy to. Mam! Sherlock Holmes!
Sherlock Holmes? To detektyw!
Czy to ten twardziel, który zawsze wygrywa na pięści?
Skąd? To Brytyjczyk!
Jego hobby to krykiet.
Spróbujmy się tego dowiedzieć. Nie mam czasu ani ochoty, żeby przeczytać tę książkę, więc sprowadźcie tego dżentelmena.
Ależ Timmy, czytanie jest...
Dla tych, którzy nie mają wróżków chrzestnych.
Racja! Niech Sherlock Holmes się tu zjawi.
Dedukcja.
W czym rzecz, Timothy?
Skąd pan zna moje imię?
Młodzieńcze, jestem Sherlock Holmes, detektyw wszechczasów. Wnioskując z pustego spojrzenia i tego, jak ona na niego patrzy, dedukuję, że to mężatka, a jej mąż to kompletny imbecyl.
Idiota!
Fajnie, wszyscy czytali to dzieło.
Oprócz mnie. Pomoże mi pan napisać pracę?
Wykluczone, jestem detektywem, nie niańką. Muszę odnaleźć diament Waldemira. Diament!
Zaraz, Sherlock!
Wando, odpręż się. Hej, na okładce jest portret chłopca. To coś dla mnie. Przygody Tomka Sawyera. Czytałaś?
Klasyczna przygoda leniwego chłopca, który zmusza innych, żeby pracowali za niego.
Ale fajne!
Ależ skąd ten Tomek to cwaniak? Wykorzystuje naiwność przytępawych kolegów, posługując się elokwencją.
Nic mi nie będzie. Nie jestem przytępawy. Sprowadźcie go!
Hej, gdzie ja wylądowałem? To chyba nie jest rzeka Mississippi. A ty nie jesteś Hakiem, a ty nie jesteś Becky.
Nazywam się Timmy Turner i wyciągnąłem cię z książki.
Z książki?
Tak, jesteś postacią z książki. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku opisał cię Mark Twain. Dlatego twoje życie i przygody są znane wielu czytelnikom na całym świecie.
I nic się w tej historii nie zmienia?
Nie, albo pływacie po rzece Mississippi z Hakiem Finnem, albo skłaniasz kolegów, żeby pomalowali za ciebie płot.
Uuu, rzeka, malowanie, ale to ekscytujące. Brakuje tylko golfa i drzemki. Uuu, rybcia!
No tak, właściwie to rzeczywiście brzmi strasznie nudno. Sami spójrzcie! Wielkie ciężarówki! Kapele rockowe! To jest ekscytujące! Może uda mi się coś przemycić do mojej książki?
Niestety, kapitanie Przygodowski, ale do tego musiałbyś mieć czarodziejską różdżkę. Aha!
Jak to różdżkę? Racja! Drobne czary by się przydały.
Zgadza się! Jeśli pomożesz Timmy'emu pisać wypracowanie, wezmę cię do Luna Parku!
Hej! Przypnijmy Elmerowi ogon!
Festyn? To może być świetna zabawa, Timmy. Tak sobie myślę, że chyba ci jednak pomogę z tym wypracowaniem.
Powaga?
Ale jedno z tych płetwiastych stworów dotrzyma mi towarzystwa.
Tylko nie ja! Odmawiam współpracy! W razie czego znajdziecie mnie w dziale wszyscy mężczyźni to idioci!
Na co jeszcze czekasz? Ty leć do Luna Parku, a my napiszemy za ciebie to strasznie nudne wypracowanie.
Fajnie, Tomku, dzięki! Ha! A Wanda twierdziła, że jesteś oszustem.
Źle zrozumiałeś. Chodziło jej o spotkanie o szóstej. Przestań się ociągać i pędź odwiedzić Luna Park. Szybciej!
Chodziło o godzinę. Myślałem, że kiwasz jak ten facet, który sprzedawał mi most bostoński. A, moja różdżka!
To jest chyba zbyt proste. <laughs>
Kosmo! Zobacz, przyniosłem ci loda! Tylko się roztopił. W mojej buzi. Mniam. Kosmo?
Ej, w porządku, Timmy. Właśnie maluję płot, wiesz, dla Tomka.
Co? A niby skąd on się tutaj wziął?
Wdmuchnąłem go, wiesz, dla Tomka.
Mogłeś dmuchnąć białą farbą na płot!
Nie mógł. Pozwoliłem mu malować w zamian za jego różdżkę.
Jak to? Kosmo, to beznadziejny interes!
Wiem o tym! Czułem się winny, więc dorzuciłem lekcję czarów i twojego loda.
Hej! Oddaj Kosmo różdżkę! Dawaj mojego loda, napisz wypracowanie i wracaj do swojej książki!
Nie będziesz mi rozkazywał! Mam teraz czarodziejską różdżkę! Nigdy tam nie wrócę! Widzicie tę rzekę? Byliście kiedyś nad Missouri?
Musisz wrócić do swojej książki, jest o tobie!
Już nie jest! Teraz sam napiszę własną historię! Iha!
Wanda, wracaj!
Dział Wszyscy mężczyźni to idioci.
Och, biedna Hilary, jak ty to znosiłaś?
Mamy kryzys Alfa dziewięć Delta!
O rany! Alfa dziewięć Delta? Kosmo oddał różdżkę postaci fikcyjnej z nad Missouri?
Jak mawiamy nad Missouri, nie wrócę nad Missouri!
Wanda! Chcę, żeby Kosmo odzyskał różdżkę!
Hej! Moja różdżka nie działa na jego różdżkę!
Wiem, za to właśnie dostałem drugi pędzel.
Za!
Jak mawiamy nad Missouri, nie wrócę nad Missouri!
A! A! Musimy go złapać i odebrać mu różdżkę! A!
Chwila, tylko nałożę drugą warstwę. A! Ua!
Moby Dick. Izmael. Ahab.
Kosmo, Timmy! Musimy znaleźć Sawyera i zabrać mu różdżkę!
W jakiej książce jesteśmy?
Statek i ogromny wieloryb.
Patrzcie, ma dużo słów i nie ma obrazków do kolorowania, więc nie mogłem jej czytać.
Widzicie? To jest...
A!
Pasażerowie na gapę, kapitanie Achabie.
Kapitan Ahab?
Aha!
Wiem! Jesteśmy w książce Moby Dick! Opowieści o wielkim białym wielorybie!
Kapitanie, mają jeszcze jedną płonącą pochodnię.
Jeszcze jedną? Zaraz! Był tu taki chłopiec na bosaka.
Ech, tak, mały oszust z Missouri. Ten jego płonący patyk zrobił tu niemałe zamieszanie. Spójrzcie, co zrobił z moją nogą.
O kurcze! Odciął panu nogę?
O nie, no chodzi o te!
Byłem tu, Tomek.
A, oprawca!
Kapitanie, to wieloryb olbrzym!
Co to jest?
Jesteśmy w kulminacyjnym punkcie książki. Kapitan Ahab stoczy pojedynek na śmierć i życie z białym wielorybem olbrzymem. Jego przeznaczeniem jest Moby...
Kwak? Dobra, nie czytałem tej książki, ale wiem, że coś tu nie gra.
Kwak!
Hej tam, spójrzcie! Zmieniłem wieloryba w kaczkę kwak! Jestem pisarzem! Nieźle jak na nudną postać, co? To lecę! W bibliotece czekają na mnie jeszcze całe stosy książek! Iha!
Łapać go!
Słuchaj, będę z tobą walczył do końca!
Gdzie jesteśmy?
Chyba w książce o gniewnych farmerach.
Hej! Powiedz swojemu doktorowi Frankensteinowi, żeby trzymał zawsze tego Frankensteinowego potwora jak najdalej od nas!
Czytałem, to Dracula!
Hej, z drogi! Nie jesteśmy z tej książki!
Ale uparciuch!
Timmy! Wieśniacy atakują!
Wieśniacy? Chwileczkę! Zmieńmy treść książki tak jak Tomek! Wanda, daj różdżkę!
Nowa wersja Choroba.
Epidemia!
Łapać ich! Łapać ich!
Prędzej! Musimy znaleźć Tomka, zanim zmieni i tę książkę!
To jest scena, w której wieśniacy ścigają potwora!
A! Czy potwór Frankensteina jest ciężarówką? Co?
Autko!
On żyje! Żyje! Pali galon na trzy mile!
Podoba mi się, że prosty wieśniak i straszny potwór jeżdżą sobie ciężarówką. Iha!
O kurczę, zmiażdży nas na przedniej szybie jak wiejskie robaki!
Niedoczekanie!
Mnich.
Pokój z tobą, mały synu z Missouri.
Przestań truć!
Chłopisko.
Hej, hej, moje dłonie. Zrobiłem sobie manikir. Tak, laski, bez kitu.
Nigdy mnie nie złapiesz!
Wanda, prędzej!
Chwileczkę. Hej ty, w gadkach, pogawędzimy?
Hej!
Skunks.
Prędzej!
Ale fajnie! To powieść Tarzan wśród małp!
To raczej Tarzan wśród fałd!
Świetnie! Tomek zmienił małpy na fałdy!
Ja, Tarzan, władca fałd. Ty, marny. Kto cię tak ubiera? Cheetah? Ha, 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 ha.
Kształt.
Ja, Tarzan, władca kształt. Spójrzcie, to koło, to kwadrat, a to trójkąt.
Wynośmy się stąd! To nie szkoła!
Dobra, zaczynamy! Muszkieterowie armii!
Dirty!
Pochty!
O rany! Zamienił trzech muszkieterów w trzy myszy!
Dalej!
Jazonie, czy argonauci poradzą sobie z dziką bestią?
Na cyklopa działa tylko jedno!
Jazon i kociętauci.
Chłopcy, muzyka! Hej!
Jazon i kociaki. Mamy gitary dla draki. Długie miecze, mapy skarbów, wytatuowane karki. Oprócz Larry'ego.
Chwileczkę! Był w Moby Dicku, Frankensteinie, potem w Tarzanie.
Wśród fałd?
Wybiera te książki, które ci wskazałam!
O nie! Ostatnia nosi tytuł Astrofizyka dla idiotów! Musimy go powstrzymać!
Niby dlaczego? Co takiego by się stało, gdyby Tomek tam wszedł?
Kosmo, nic nie rozumiesz! Zamieni grawitację w glutację! Planetarium w alpinarium!
A uran zamieniłby w... O rany, powstrzymajmy go!
Czekaj, ja naprawdę nic nie rozumiem.
Szkoda czasu! Unieszkodliwimy go w ostatniej lekturze! Przenieście mnie do... Miazgowa!
Miazgowo.
Super! Uh, moja ulubiona książka! A!
Hej, to nie fair! Jakim cudem dostałeś się tutaj wcześniej?
He, mam dla ciebie propozycję.
Nareszcie gadasz do rzeczy! Jaka to propozycja?
Co powiesz na drugą czarodziejską różdżkę?
Timmy, to wykluczone!
Gadaj dalej, jestem zainteresowany.
Musisz jednak pokonać mnie na straszne miny!
Pochodzę z Missouri! To jest nasz lokalny sport! Zrób lepszą, Jankesie!
Wcale nie muszę!
Hej, młodzieńcze, w tym wesołym mieście obowiązuje tylko jedno prawo. Nie wolno się krzywić.
Nikt nie będzie mi rozkazywał, a już na pewno nie jakiś szczur w klaunowych butach! <laughs>
Pozwolisz na to obdartusowi z Missouri?
Mówiłeś o moich butach, draniu!
Zmiażdży mnie!
Różdżka! Hurra! Więc taki jest koniec?
Fajowo! Skąd ty o tym wiedziałeś?
Wydedukowałem, że Sawyer będzie się naśmiewał z butów szczura, co w konsekwencji musi się zakończyć rozkwaszeniem naszego złośliwego intruza.
Przekonasz się, że to jeszcze nie koniec!
Coś ty! A Tomek powiedział, odeślij mnie do Missouri.
Jak to? Nie powiedziałem tak! Nie!
Świetnie, Timmy! A teraz życzenie, żeby nie zmieniać treści książek.
Niestety jeszcze nie. Teraz mam dla was propozycję.
Pewnie się zastanawiacie, jakim cudem zdołałem już poprawić te wypociny. Zdążyłem, bo są kiepskie! A J! Wszyscy znają książkę Moby Kwak. Ona nie jest o wielorybie. Teraz Sanjay, ty z kolei ominąłeś szalenie istotny wątek Jazona i kociątek. Lufa! Turner, ten twój esej zatytułowany Kto zwycięży, Tomek czy Szczur jest świetny! Nie miałem wielkiego wyboru i dlatego postawiłem ci pięć!
Juhu!
Fajno, dostał pionę! Wystarczyło narozrabiać w pracach kolegów.
A ja wciąż mam wrażenie, że zapomnieliśmy o czymś ważnym.
I ja mam być idiotą?
O! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Tak, dedukuj, Sherlock!
To jest dziecinnie proste. Zakochaliście się? Kiedy byliście dziećmi. Nie znosicie Dinklebergów, a wasze imiona brzmią...
Prawda!
Och, jak ty to robisz?
Diamenty!
Wersja polska Toya Sound Studios. Tekst Monika Gajdzińska. Dialogi Patryk Steczek. Reżyseria Anna Klink. Realizacja Michał Kosterkiewicz.